Mój cały rok w minutę. Uber Prank w B M W M trzy. Nowa praca i nowy dom dla pana Jacka, który był bogaty, a wylądował na ulicy.
Carefree adventure.
Zamykanie licznika w Lamborghini i wożenie się nim po ulicach Dubaju.
Yeah, yeah. So kick it up, stir it up,
Najlepszy zlot motoryzacyjny, na jakim byłem, i wożenie ludzi na Uberze w Maybachu. Potem to samo z A M G G T R driftem i rozdawanie butów ubogim na ulicach Warszawy. Jazda G-klasą w terenie i wąchanie przepięknego zapachu konopi na wrocławskim polu. Jazda Camaro Z L jeden na torze i podbicie Przylądka Północnego samochodem. Potem najgłośniejszy Mustang w Polsce i wyjazd dookoła Islandii. Jeszcze więcej wyścigów ulicznych, wyjazd Jaguarem do Londynu i początkowo nieosiągalna, ale w końcu spełniona seria grudniowych daily vlogów na kanale. Dzięki, że ze mną byliście. Do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym.